Cześć, witajcie, z tej strony Konradminecrafter i dzisiaj kolejny odcinek naszego Yogboxa. Pokażę wam, co się zmieniło, bo nie wiem jakim sposobem, ale yy, zgubił mi się odcinek, <laughs> chyba przez przypadek usunąłem, no i niestety nie mam go, więc no cóż. Dobra, więc jak widzicie, zmieniłem e, dach, co chyba widzieliście, nie pamiętam. Zmieniłem ścianę, to na pewno nie widzieliście, dlatego że e, drzewo e, tu było i tu było, tak? I rosły liście, nie wiem, czy na Yogboxie to jest naprawdę tak, że rosną liście, ale mi rosły liście wszędzie i musiałem to zmienić, więc zmieniłem tak. E, może jeszcze jakoś zmienimy ten domek, aby jakoś lepiej wyglądał, ale na razie niech zostanie taki. Jak widzicie, zdobyłem e, te skrzynie dwie, bo otworzyłem e, tamten głaz czy coś kryształami. Mam takie itemy. E, tutaj mam dużo... O, no, najlepiej mi wysłać teraz S M S. Tutaj mam dużo e, Stancraftu, itemów i dzisiaj zrobimy sobie kopalnię. Albo gdzieś pójdziemy, zobaczymy jeszcze. Ale myślę, że będziemy robić nie kopalnię, przepraszam was. Będziemy robić um, naszą piwnicę i inne tam rzeczy. Więc mm, nie wiem, czy dam wam to jakby to robić w przyspieszeniu, bo nie wiem, czy warto się bawić, ale zaraz zobaczymy. Zresztą, co tam mi szkodzi. Um, dobra, gdzieś nie psuło mi się tak. Dobra, to tutaj będzie coś takiego. Myślę, że za chwilę znowu będę z wami, jak ogarnę, gdzie może to być, więc trzymajcie się i za chwilę się widzimy. Okej, już jesteśmy, już tam zobaczyłem, gdzie to może być. E, jeszcze wam tu pokażę, co mam w tych skrzyni, w tej skrzyni. E, otwieramy sobie e, tę inną, a nie, to inny, to zmieniamy sobie na ten i po, zobaczcie, co my tu mamy, tylko... A nie, przepraszam, my tu na razie nic nie mamy. Tak, nic nie mamy, tu jeszcze mam parę takich itemów, bo my, bo ja już to wyjąłem stamtąd w poprzednim odcinku, który się... Nie wiem, co się z nim stało. Dobra, e, podkładajmy sobie te itemy.
Tak. Dokładnie. I teraz sobie mm, pokażę wam, gdzie to będzie dane. Mamy my to jeszcze, bo w poprzednim odcinku my zebrali. To nam będzie potrzebne, to, to. Um, no i dobra, cięcie na chwilkę. Okej, już jesteśmy. Po krótkiej przerwie musiałem coś zrobić. Um, zaczął lać deszcz. Musimy zrobić jeszcze tutaj um, to, co miałem zrobić, czyli dać drzwi żelazne, które musimy zrobić, bo nie wiem, czy są zrobione, czy nie, ale już zrobię, niech będą. I sobie parę zmian tu musimy zrobić. Opa. A fuck, jeszcze jedne drzwi. Zapomniałem. Oj, e, dobra, i tu drzwi. Um, no i tak, jak wiecie, już jest ten drugi tydzień, choć nagrywam to w sobotę. Um, zaczynamy I zaczynamy tak, jak mieliśmy zaczynać, czyli systematycznie, cześć. Czyli systematycznie. A, szczur. O, jak ja nie lubię ich, oj. Oczywiście mam Minecraft i no. I z, o właśnie, tu macie te artefakty, które były w tamtej skrzyni, czy w, tej, w tych skrzyniach. No i ja nie lubię szczurów, tak jak mówiłem. I tu zrobiłem coś takiego, bo tamto mi się jakoś nie podobało. Tu mamy tą drogę, która będzie jeszcze prowadzona tam. Mm, chciałbym jeszcze to zrobić dla was, bo jak, jak wiecie, w dziesiątym odcinku dostajecie save'a. Jak widzicie, jak tutaj naciśniemy chwilkę. Um, tu mamy checkpointy, dużo checkpointów do chodzenia i zwiedzania. Um, no jeszcze jest bardzo dużo roboty, ale myślę, że jakoś damy radę sobie. I okej, to się powinno wysłać. Dobra, sorry. Mm, coś tu nam jeszcze jest potrzebne stąd. Nie, więc jeszcze jedno, jeszcze parę drzwi musimy zrobić chyba. Nie, yy, dwoje drzwi, dwoje, dwie, nieważne, dwie, <clears throat> dwie sztuki drzwi. Czyli raz, jedno drzwi. No i drugie. Też zrobimy sobie, okej. Sortujemy to. O, stakujemy się spoko. Um, tutaj, hopa, hopa. Okej, a tu jeszcze były źle chyba. No dokładnie, aj. Dobra. Okej. Okej, tu jest dobrze, tu jest dobrze. Jest dobrze. Um, trzeba jeszcze wyjść stąd. Hop. Um, crafting zrobić.
Okej, sorry za cięcie. E, musiałem zrobić cięcie, bo mama szła tu. Okej, ale dobra, idziemy dalej. E, stawiamy to. To musimy zniszczyć. O fuck. O shit. <laughs> Tego nie chciałem zrobić. Okej, i szkło. Pewnie nie mamy nic szkła. Teraz zobaczymy. Um, ojej, będzie problem ze szkłem. Um, to się przyda nam jeszcze. O, i mamy te obrazy, za chwilę sobie gdzieś damy. Żeby było ładnie. O, czekajcie, sześć mam ich. Ile mam ich? Trzy. Okej, dziewięć. Mam coś jeszcze. Mm, mm. Mm, hmm. Czyli teraz miałem jeszcze wziąć y, i zrobić płytki, jak dobrze pamiętam, czyli zwykły jest, znaczy przepalony stone, stone przepalony i zrobimy sobie, dobra, niech to będzie cztery płytki. Cztery, ok. Idziemy, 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 idziemy. Jeden, dwa, trzy, a, zabraknie nam nawet. Aha, to jest, ok. No, piszcie mi tak, ale <laughs> pewnie słyszeliście. Um, to gdzie jeszcze potrzebuję? Aha, tutaj. Czyli jedna. No i jeszcze jedną trzeba nam. Czyli przepalony znowu trzeba nam. A gdzie ja go położyłem? Tu mam, ok. I robimy jeszcze jedną płytkę. No i stawiamy ją. Jest, ładnie. Mhm. Ok, więc teraz ja wykopię tu, tam gdzie miałem wykopać, znaczy miejsce na nasz, naszą, naszą, dobra, na, hem, na, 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 no wiecie co, na to co piszą, ha, na nasze rzeczy, czyli magazyn i widzimy się za chwilę, bo nie ma sensu, abyście tego oglądali w przyspieszeniu. Jej, cześć. Okej, już jesteśmy, przepraszam za tamto cięcie. E, znaczy, nie wiem, czy mam przepraszać, czy nie, bo e, zrobiłem już um, trochę. Już wam pokażę, bo specjalnie nie nagrywałem tego, bo nie ma... O, znowu S M S, bardzo fajnie. <laughs> Bo nie ma sensu, abym co nagrywał. E, dobra, em, potrzeba mi teraz e, te klocki, które nie wiem gdzie dałem. A to jest mój problem, tu zaraz wam to pokażę, bo tam to jeszcze jest nieskończone, nie wiem ile ogólnie, ogólnie nagrywam. I obawiam się, że, że już trochę czasu nagrywam, a nie może być to za długie. Okej, crafting, dawaj, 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 dawaj. Tak, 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 tak. Ja, jak to się robiło?
Um, nie. Nie. O nie. Nie, nie wiem, jak się robiło to. Chyba, a nie, wiem. Przepraszam. Przepraszam was, wiem już. Mm, raz, dwa. Okej, dwanaście. Za dużo trochę, ale raz, dwa. I tutaj jedno. I tutaj będziemy mieć to wejście, tylko o, nie, to nie mogę rozwalić. E, dobra. A nie, jednak będziemy mieć to na tyle. Okej. Załatajmy to na razie tym. Okej. To i okej. I tu y, będą drabinki. Tu będziemy sobie wchodzić, tu też. Tutaj będziemy schodzić. Tutaj. Y, pochodnia. Tam będzie prosto jeszcze tu prowadzone. Eee, I tutaj jest coś takiego, jak wiecie, w odcinku, nie, odcinku znaleźliśmy koło naszego domu takie kółko, taką dziurę. Czyli coś takiego, takie okrąg, co nie? I tutaj tam coś się załatwia. I tu będzie takie koło lub jakieś pomieszczenie, tu będzie e, nasz Towncraft, a tam będzie dalej tam skrzynki i tak dalej. Więc bardzo fajnie to wyszło. Musiałem trochę się namęczyć, choć tym, kilo, tym kilofem tu kopałem, więc naprawdę było szybciutko, więc dobra, teraz sobie kopiemy tutaj to. Co what? Kryształ chyba. Co tak jasno tu jest? Um, nie wiem. Okej, ile tego wystarczy? Mhm. Tutaj co to jest? Dobra, tu będzie takie wejście. Tu będziemy szli dalej. <clears throat> Potem może być... Hmm. Czekajcie, napiję się. <clears throat> O, dobra. Bo potem może być tutaj, jakby to było wejście, możemy iść tu trochę dalej. No i tu zrobić następne, myślę. No fuck, nie, tu nie, tu nie może być. Um, dobra, szybko załatamy. Um, I co ja będę jeszcze tu po odcinku robił? E, będę na pewno dawał skrzynki i segregował te itemy, bo nie wiem, czy uda nam się jeszcze tu stawiać skrzynki, uda nam się, nie będzie chyba czasu. Mm, ale myślę, że jakaś to będzie, jakieś to będzie fajne. Okej, tak, dobra, to mieliśmy jeszcze rozwalić.
A zawsze szybko możemy się przemieszczać po tym wszystkim, bo mamy ten miecz przecież. Więc to nie, ech, to nie jest jakiś problem. Więc dobra, jeszcze jedno tak i tutaj będzie e, wejście. Albo niech będzie tak jak jest, czyli tu. Au! Czyli niech będzie tutaj tyle. E, potem tutaj. Okej, dobrze, dobrze. Potem tu sobie zrobimy to, to, M. Tak. No tu teraz gravel. Gravel. <laughs> Okej. Um, jeszcze chciałbym poruszyć ten temat z tym filmikiem, bo niektórzy widzieli. Ten o że tam suka coś tam. E, nie chcę tu mówić brzydko. Mm, <laughs> ja się wiem, że ja myślałem, że tam będą same łapki w dół. I tak mnie zastanowiło, what? Dlaczego tam są dwie łapki w górę? Wiem, że dwie to jest nic. E, ale mnie tak zastanowiło, bo ten filmik um, nie był dla poważnego e, powiedzenia tej osobie, że jest e, naprawdę masakryczną osobą i nie chciałbym, znaczy nie chciałbym takiej koleżanki mieć, choć znam ją. No, kiedyś byliśmy, by, była ona moją koleżanką, ale nie chcę w to wnikać, więc <clears throat> nie będę dokończył tego. Więc mnie zdziwiło, że daliście jednak te łapki w górę. Mi chodziło o to, abyście tam dali te łapki w dół. No i jedna osoba dała tą łapkę w dół, no i ja jej dziękuję, bo o to miało chodzić, tak? Eee... <laughs> Ale dobrze, że dajecie łapkę w górę, dziękuję wam za to. Eee, no dobra, idziemy. Mhm, okej. Okay. Hmm. To jeszcze tu musimy kopać. Hop. Tutaj. Hop. Tutaj. Okej, teraz dircik. Wiem, kopię takim kilofem dirt, ale on szybko kopie, a nie ma, a nie ma łopaty, więc to jest przydatne. Okej, jak to wygląda? Mhm. To sobie zatkamy. No i na pewno po odcinku jeszcze tutaj będę yy, wszystko przemieniać na, yy, na jakieś... Yy, no na pewno na to chyba będę przemieniać. A stone brick. What to jest tak? No tak, tylko na inne te. Dobra, to sobie musimy Kopać. To sobie musimy zjeść. I za chwilę <clears throat> będzie małe cięcie, bo muszę zobaczyć, ile już nagrywam. Bo chcę wam dać, tak jak mówiłem kiedyś, raz, dwa, e, odcinki, e, które są, nie są bardzo długie, e, tylko dwadzieścia minut, dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia minut mają, e, no bo to są najlepsze, myślę, odcinki dla was, bo to jest jakiś dobry czas jakby dla mnie. No i chyba dla was też, bo nie oglądacie na przykład dwie godziny. O Jezu, znowu będzie kopać to. A. Tylko od razu macie dwadzieścia minut, oglądacie, potem jak chcecie, znaczy oglądacie, potem wyłączacie. No i tyle. Czasami komentujecie, to jest bardzo rzadkie i łapkujecie. <clears throat> Dobra, więc to tak. Teraz w tą stronę jeszcze raz, dwa. W tą też, czyli tu raz, dwa. Tutaj raz, dwa. I tu raz. Mhm, zajebiście. Hop. Hop. No i teraz szybko sobie, o, tam rozwalił ścianę. Okej. To jeszcze. O, mamy miejsce. To się przyda nam ta skrzynka, bo nie chce mi się lecieć do góry. Opa, opa. E, zmieniamy na... Ja sobie dam ten, co pingwin. A, ja nie chcę na pierwszej stronie tego dawać. Bo zawsze mi się wysypuje tak jak pingwinowi, jak oglądacie pingwina. To wiecie, a, to, to wiecie, co mu się dzieje. Jak daję na pierwszą stronę. Mi się też dzieje tak. Okej, wszystko. To, to, to. No dobra. E, teraz sobie dajemy na drugą. Hop. Okej. E, pozbierajmy sobie jeszcze to. Dobra, więc za chwilę się widzimy, zobaczyć tylko, ile to się nagrywa. Hej! Okej, sorry. E, musiałem właśnie to sprawdzić. I dlaczego zawsze mówię sorry? What? <laughs> Dobra, what? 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 Okej, e, więc w tym odcinku nie wiem już, co zrobimy, bo mamy cztery minuty, bo siedemnaście minut coś tam nagrywamy. <clears throat> No i nie wiem, czy zrobimy już dużo. Ale w następnym odcinku um, na pewno będziemy sobie to dokończyć, bo ten będzie ósmy, w dziewiątym będziemy do, y, dokończyć to, czyli będziemy dać skrzynię jednak i będziemy robić jeszcze jakiś pokój, a to już sam zrobię. Um, No jak mówiłem. A w dziesiątym będzie specjalny odcinek, save'a dostaniecie. No i co? No i to będzie na tyle za chwilę. Myślę, że taki pokój wystarczy tu. Tu będą skrzynie dwa, czekajcie, dwa. Następne. Czekajcie, jak jest skrzy-, jak tu będzie skrzynia, tu będzie przerwa. Będzie skrzynia, tu będzie przerwa, tu będzie skrzynia, będzie przerwa, skrzynia, przerwa. Skrzynia, przerwa, skrzynia, przerwa, skrzynia, przerwa i skrzynia i przerwa. Jest, jest ok, jest ok. Um, taki pokoik będzie ok. Um, myślę, że to jeszcze może powiększę, zobaczymy. Lub nie, jeszcze to muszę zmienić całe. Um, więc y, zobaczymy, jak to będzie. Um, chodźmy jeszcze tutaj. E, tutaj wyrównam to, aby zatkam to też, aby jakoś to wyglądało, bo na razie nie wygląda to za fajnie. A ja już wam pokazuję jeszcze... A, fuck! Bitches. Sobie... O, to dokładnie. I to, patrzcie, tu wychodzi. O, czekajcie. Oj. A jak widzicie, tutaj jest, więc... Um, to się ciągnie tak, tu musiałem zniszczyć, aby wejść, bo nie chciało mi się drzwiami. Więc to się ciągnie tutaj, idziemy. Oj. Idziemy tutaj. Y, tutaj. No i to jest to tutaj. Więc bardzo fajnie, że to się tak... Wow! Że to się tam tak wygenerowało. Mamy jeszcze... O, szczur! O, nie, nie, nie! I jeszcze wam na szybko, bo zostały nam minutę dokładnie. Co, dlaczego ten miecz używam? Bo on jest lepszy od tego, co e, enchantuje, co drewniany robi i on się robi. Bo on jest lepszy, naprawdę jest lepszy. Wam pokażę w następnym odcinku, bo nie wiem, czy wam pokazywałem, bo tam ten odcinek się usunął. Wiem, szybko gadam, bo wow. <clears throat> Ogólnie to by było na tyle. Minął nas nasz czas chyba. E, trzy minuty minęły, nie wiem, czy tam mówiłem trzy czy cztery, ale mniejsza o to. Więc ja się z wami żegnam na tle tej dziury czy czegoś. Em, to był ósmy odcinek, zapraszam na dziewiąty i na dziesiąty, czyli specjalny. I dostajecie save'a, jak ktoś będzie chciał, to sobie pobierze i zagra. Możecie mi też, jak dostajecie save'a, wysyłać różne rzeczy, które zrobicie, może je zrobię, więc trzymajcie się i pa pa.